Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Appfindera, jeśli to jest odcinek 37. Nazbierało nam się trochę zaległości, ale wracam z kolejnymi aplikacjami. Jak zawsze na początek suchar. Rozmawiają dwa ślepe konie. Słuchaj, podobno jutro są jakieś zawody. Startujemy? Nie widzę przeszkód. Na rozbudzenie zagadka pod koniec odcinka dowiecie się, jaka była odpowiedź właśnie do tego pytania. Co wchodzi do wody czerwone, a wychodzi z niej czarne? Macie czas do końca odcinka na przemyślenie, na ewentualne domysły, co to może być. A teraz zajmiemy się właściwą częścią dzisiejszego odcinka, czyli pierwszą moją propozycją, a mianowicie Plunky Marble Game. Jest to bardzo podobna gra do niektórych tytułów, które były dostępne już na starcie w androidowych pierwszych telefonach. Tym razem musimy za pomocą akcelerometra, sterując ruchami urządzenia, w taki sposób poruszać nim, aby kulki, które zwinęją na naszym ekranie, trafiły do oznaczonych miejsc. W tym wypadku są to dwa zaznaczone na żółto. Musimy tak poruszać urządzeniem, aby żadna z nich nie wpadła do innych czarnych przestrzeni, dziur w planszy. Jeżeli którakolwiek wpadnie z nich do nieoznakowanej dziury, to niestety przegrywamy i musimy zaczynać całą rozgrywkę od nowa. Jest wiele poziomów, jest bardzo różnorodna grafika, jest bardzo wiele ciekawych właśnie poziomów z różną ilością właśnie tych kulek, z różnymi zadaniami. I naprawdę bardzo ciekawa gra, którą mogę Wam z pewnością polecić. Kilka dni temu mieliśmy Dzień Ojca z aplikacja Daddy Was A Thief. Miała być w poprzednim odcinku Appfindera, jednak odcinka nie było, dlatego jest właśnie w dzisiejszym odcinku. Naszym zadaniem jest skakanie pomiędzy piętrami w pewnym budynku, z uciekaniem przed wrogimi policjantami, czy też innymi elementami, które chcą nam zepsuć zabawę. Oczywiście jest to tatuś, który ucieka z więzienia. Brzmi trochę nietypowo jak na fabułę gry, ale sama grywalność jest naprawdę bardzo dobra. Aby spaść w kolejne piętro, należy przyciągnąć palcem w dół. Przykładowo, jeżeli skoczymy na wannę, to dostajemy taki bonus w postaci szybszego uciekania od elementów, które nam chcą przeszkodzić. Czasami są to jakieś rakiety, czasami inne rzeczy. Wszystko zależy od tego, na jakim poziomie gry się znajdujemy. Sterujemy właśnie za pomocą przesuwania palcem w dół. Możemy również skakać w celu zbierania monet, tak jak w tym przypadku. Gra ma sporo ciekawych elementów. Oczywiście wszystko się rozwija w czasie, w którym przejdziemy większą ilość poziomów. Możemy dokupać kolejne ulepszenia, możemy dokupać jakieś elementy postaci. Bardzo ciekawa gra, czasami może wydawać się, że jest dosyć nudna, jednak gdy zdobędziemy pewien stopień gry, dostajemy kolejne ciekawe elementy, które dalej powodują, że dzisiejsza ta moja propozycja może naprawdę się podobać. Kolejna gra Just Shoot, moim zdaniem jest to jedna z najlepszych gier, które w ostatnim czasie udało mi się znaleźć w Google Play. Naszym zadaniem jest po prostu zabijanie przeciwników, którzy nam z dwóch stron ekranu próbują pokrzyżować szyki. Przykładowo z prawej i z lewej strony przychodzą z różną szybkością przeciwnicy za pomocą broni, która nam wyskakuje w paczuszkach, którą możemy zbierać. Mamy zadanie ich pokonywać. Za zdobyte banknoty, które widzicie u góry ekranu, dokupujemy i bronie, dokupujemy różne upgrade'y właśnie broni, którymi zaraz się będziemy pojedynkować z naszymi przeciwnikami. Oczywiście mamy pewien stopień życia, które tracimy, jeżeli jesteśmy bici przez właśnie tych rywali. Jeżeli nasz poziom spadnie poniżej wyznaczonego u góry ekranu, niestety przegrywamy i musimy zacząć naszą rozgrywkę od nowa. Mamy wewnętrzny sklep właśnie z bronią, możemy dodatkowo jakieś skórki dokupować, które na razie nie są dostępne, ale w kolejnych aktualizacjach powinny już być do kupienia. Możemy na przykład ulepszyć sobie granaty, możemy dokupić sobie jakieś inne elementy za na przykład diamenty, które niestety musimy kupować za prawdziwe pieniądze. Jednak jeżeli osiągniemy po na przykład 15 poziom, zamiast diamentów zostanie to zastąpione banknotami, więc dla osób leniwych jest ta opcja dokupywania za prawdziwe pieniądze właśnie kolejne bronie. Bardzo ciekawa gra, którą Wam naprawdę bardzo gorąco polecam.
Na pewno nieraz mieliście taką sytuację, że korzystaliście z tabletu czy też ze smartfona w nocy i nawet najniższy poziom jasności ekranu był dla Was za duży, po prostu palił w oczy. W takich sytuacjach z pomocą przychodzi nam aplikacja Screen Filter. Dzięki tej aplikacji możemy w bardzo prosty sposób dostosować do własnych potrzeb jasność ekranu. Naprawdę jest tutaj wiele możliwych poziomów jasności ekranu, od nawet bardzo ciemnego, ledwo co widocznego. Właśnie widzicie to na własnych ekranach. Możemy właśnie dobierać w zależności od tego, na jakie natężenie światła jesteśmy przygotowani, właśnie poziom podświetlenia ekranu. Bardzo przydatna aplikacja, która na pewno powinna się znaleźć na waszych smartfonach i tabletach. To tyle w dzisiejszym odcinku, a wracamy do naszej zagadki, która brzmiała: co wchodzi do wody czerwone, a wychodzi z niej czarne. Jeżeli wpadliście na pomysł, że jest to żelazo, to gratuluję Wam właśnie tej odpowiedzi, która jest właśnie poprawna. Zapraszam Was oczywiście na android-mania.pl, na mojego bloga. Zachęcam do subskrybowania kanału, do polubienia tego filmiku, jeżeli okazał się dla Was przydatny. Jeżeli macie własne ulubione gry i aplikacje, z chęcią się z nimi zapoznam, piszcie je w komentarzach. A to tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.